Slowly kisses passing by the river.
Hej, cześć, witajcie, ja jestem Technic Cup, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem, słuchajcie, napiszemy sobie plugin na otchłań, czyli będziemy po prostu czyścić sobie itemki we wszystkich światach, co dany czas i w ogóle, w ogóle. Więc tutaj sobie stworzycie standardowo main, package, items clear i takie, takie coś, taką metodę. I głównie będziemy właśnie się zajmować wszystkim tym, czym, co jest w tej metodzie. Na początek sobie piszemy world yy, i, znaczy, i będziemy tutaj po prostu mieli wszystkie światy world, world, bukkit, get server, yy, get world, czyli wszystkie właśnie światy. I tu array będzie po prostu tutaj taka array lista mała, yy, new world yy, zero. No i źle trochę napisałem. Ctrl X, Ctrl V, ok, Ctrl Shift O i szybki import, klikamy finish. Yy, I dalej. Co sobie, słuchajcie, robimy? Mm, na przykład world yy, array, będziemy sobie łatwiej to używali. Yy, od razu też mówię wam, że yy, ten, ten plugin to jest w sumie yy, to się, yy, to jest plugin yy, ClearLag. Po prostu tylko jakby trochę z moim tłumaczeniem dodaję, ale y, to jest plugin ClearLag, podobnie wygląda właśnie. I dalej, int length le, n, g, h równa się i teraz właśnie robimy, że array to jest y, word, czyli posługujemy się tylko taką krótszą nazwą, nie words. Kropka length oczywiście, czyli yy, przy, jakby yy, tyle, ile mamy światów, to ty, dla tyle itemów tam się usunie w tych światach. Dalej sobie tworzymy, że dla tych wszystkich światów właśnie chcemy to zrobić. Yy, I plus plus i. Mm. Tychy. Okej, tutaj coś jeszcze. S więc to okej, tak to będzie wyglądać. Dalej piszemy world, world równa się array yy, i, czyli bierzemy aktualny word, którego właśnie będziemy usuwać. I teraz tak, for entity, entity e World get entities, czyli dla wszystkich entities. I tu będziemy sobie określali, co my konkretnie chcemy, żeby nie zostało usunięte. Bo entity to jest na przykład łódka, minecart. I jakbyśmy po prostu nie zdefiniowali, że nie chcemy usuwać minecarta, to byśmy usunęli właśnie minecarta, a nie chcemy takich rzeczy usuwać, nas interesują tylko itemki. Więc teraz tak, e, if e, wykrzyknik entity e, instance of item i tu będziemy sobie pisać kolejne rzeczy właśnie. Czyli teraz tak, zrobimy sobie enter tutaj i, i, i jeżeli wykrzyknik e, entity instance of boat, e, czyli nie chcemy usuwać łódek. I właśnie na tym to będziemy polegało, że będziemy wypisać, czego nie chcemy, żeby usuwało nam. Ctrl, oj, Ctrl V, instance of minecart, dalej instance of experience orb, czyli tych y, kuleczek doświadczeń, czy tam tych, no właśnie, doświ- punktów doświadczenia. Painting, nie chcemy usuwać obrazów. Widzicie, dużo jest tych entity, dużo, dużo się kryje pod tymi entity, y, pod tym wszystkim entity. Snowball, Fireball, Projectile, kolejne e, arrow, czyli strzały, e, falling block, spadające bloki i, i ostatnie T N T Prime. To jest bodajże takie już wybuchające T N T, ale nie jestem pewien. Importujemy sobie wszystko jednym tym i fajnie. Piszemy continue. Czyli po prostu, jeżeli to się wszystko zgadza, to tam się y, będzie kontynuowało dalej. No i co chcemy robić? E, po prostu remove, tak? Czyli jeżeli to wszystko jest ok, to będzie kontynuowało nam i będzie usuwało to entity. Także tak to wygląda. Mamy wszystko tu już porobione. Wchodzimy sobie oczywiście do main. I co piszemy w main? Stworzymy sobie tutaj timer. Bukkit, get shoulder, e, run task, e, task timer. Oj, nie, no muszę niestety. Run task. Oj, niedobrze. Run. Run task timer. E, piszemy this, e, bo robimy to w mainie. Dalej.
Tak, wskaźnik i enter. I teraz co tu będzie? Napiszemy sześćset L, to jest y, pół minuty, co pół minuty będzie nam tutaj y, się usuwały itemki. Nie wiem teraz, co tu w sumie źle zrobiłem. A. Ok, i teraz co, co się będzie wykonało co trzydzieści sekund? Items clear, czyli nazwa klasy i clear items. Sorry. Clear items. Czyli co taki właśnie czas będzie, będą się usuwały itemki. Możecie to na przykład dać, nie wiem, for bukkit online players, że usunięto, że tam otchłań usunęła przedmioty, czyli na przykład, nie wiem, for player players bukkit get online players i na przykład players send message. Bierzemy sobie paragraf, czyli A dwadzieścia jeden yy, i na przykład napiszemy sobie, oj, nie chcę, nie chcę tego, nie skopiowałem paragrafu. Cyk, yy, otchłań, otchłań usunęła przedmiot. Yy, tak to wygląda. Pokażę wam jeszcze mój plugin na e-mail. Wygląda w taki sposób. Yy, I, I co? Eksportujemy i zobaczymy, jak to wygląda na serwerze. Jeszcze w ogóle taka sprawa. Tutaj dwadzieścia L równa się jedna sekunda. Yy, czyli z tysiąc dwieście L to jest jedna minuta i tak dalej, i tak dalej. Więc jeszcze raz sobie wyeksportuję i zobaczymy, jak to wygląda na serwerze. Tak więc wchodzimy sobie na serwer, trzydzieści sekund powinno się zacząć liczyć od momentu, kiedy serwer wystartował, ponieważ mamy to zrobione w OnEnable. Wyrzucę kilka bloczków, żeby było widać, że zostały usunięte. Jeszcze właśnie kilka mi z, boy, z odcinku na Boy Farmery mi zostało, więc nie wiem, wyrzucę jeszcze coś tam. I zaraz zobaczymy, ile dokładnie itemów, czy one w ogóle się usuną, czy się nie usuną. Więc poczekamy sobie chwilę, powinna się też wyświetlić wiadomość. Otchłań usunęła przedmioty i jak widzicie, usunęły się itemki. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, na razie, no i cześć!